Jest coś naprawdę przejmującego i wspaniałego w tym, że po zmartwychwstaniu, żeby udowodnić, że to On, Jezus swoim uczniom pokazuje rany, pokazuje swój ból przeżyty, opowiada im o męce, z której wyszedł pełen pokoju. I mówi, przez tą mękę, przez tą mękę, gdzie moje rany, daję wam pokój, pokój wam. Nie opowiada o cudach i chodzeniu po jeziorze, uciszaniu burzy i o uzdrowieniach. To się będzie działo. To się będzie działo. Skąd wiadome, bo mówi, teraz was posyłam. Teraz już was posyłam. Jest ten moment oczekiwania jak Tomasz, nie? <laughs> Tak, no pewnie, tak, zmartwychwstał. Prędzej włożę palec w dziurę po gwoździu. I kiedy się już spotykają, Jezus mówi, nie wahaj się, dotknij mnie. Dotknij mnie. Winniśmy tak często dotykać Jezusa, żeby Go potem rozpoznać. Tak często rozważać Jego mękę, żeby Go rozpoznać. Święty Paweł potem pisał, że przecież on wyznaje nikogo innego, jak tylko Chrystusa ukrzyżowanego. Ukrzyżowanego. Nie Chrystusa pełnego chwały, króla wjeżdżającego do Jerozolimy, tego, który zbiera laury. Właśnie ubitego Jezusa wyznaje. Jezus też przyznaje się do swoich ran, tak jakby chciał powiedzieć, ja te rany noszę w sobie cały czas. Pokaż mi swoje rany, a powiem ci, kim jesteś. Jezus mówi, pokazuję ci moje rany, abyś ty w swoim życiu miał odwagę pokazać mi twoje, by mógł je uleczyć i napełnić pokojem. Dlatego Jezus przechodzi przez przeszkody. Mimo drzwi zamkniętych, nawet zatrzaśniętych, niedowiarstwa naszego, Jezus przychodzi i mówi, tak, chcę być z tobą, umiłowałem cię do końca.